Marek Cudek, Boxing kropka p l, pięć minut o boksie, witam Was bardzo serdecznie. Najważniejsze pytanie, czy gala Fury Wilder trzy spełniła oczekiwania? No moje, moje na pewno. Patrząc na wczorajsze typy, na wczorajszy program, całkiem dobrze udało mi się przewidzieć zarówno przebieg walki, jak i wyniki. Zaczynamy od walki wieczoru, walki głównej Fury Wilder trzy. Wrażenia, refleksje. Fury, ogólnie mówiąc, Fury w przeciętnej dyspozycji, nie najlepiej wyglądający fizycznie, zbyt dużo, zbyt dużo tłuszczu, poruszał się dość przeciętnie. Deontay Wilder z planem, wiedział, co chce robić. Widać było też, że przez jakiś czas miał, miał e, poważne chęci i odpowiednie środki na fizyczną walkę z Furym. Była siła, była agresja, była taktyka. Nie da się jednak nadrobić braków technicznych i siłowych w kilka miesięcy, przynajmniej nie takich braków. Tyson Fury jest pod tym względem wybrykiem natury, bo pamiętamy, co się stało w drugiej walce z Wilderem, kiedy Fury zawalczył zupełnie wbrew, no można powiedzieć, całej swojej historii. Deontay Wilder próbował coś zmienić w swoim boksie i do pewnego stopnia mu się to udało. Były bardzo dobre ciosy na dół, była na początku presja, jednak, jednak w grze Fury'ego nie miał szans na dłuższą metę, bo po prostu Fury jest silniejszy i lepiej odnajduje się w walce w bliższych dystansach. Hmm, Krótko mówiąc, Tyson Fury jest naturalnie silniejszy, to po pierwsze. Po drugie, Tyson Fury umie walczyć z bliska, Deontay Wilder po prostu nie wie, co tam robić. Pierwsza runda dla Wildera, ale już od drugiej Tyson Fury skrócił dystans i przystąpił do planu zniszczenia i to zadziałało, ale w moim odczuciu Tyson Fury w pewnym momencie totalnie nawalił. Miał Wildera na widelcu i po prostu otworzył mu drzwi na oścież. Wilder skorzystał z możliwości ucieczki e, i mieliśmy walkę w sensacyjnym przebiegu, no taką namiastkę, można powiedzieć, e, kultowego starcia Foreman-Lyle. U Fury'ego było zbyt dużo ryzyka, był zbyt pewny siebie, momentami zbyt wolny. Z jego strony było zbyt dużo przemocy, a powiedzmy zbyt mało myśli, myśli defensywnej. Niepotrzebnie i za dużo zebrał tych mocnych ciosów Deontaya Wildera. Knockdowny Wildera były w moim odczuciu bardzo przypadkowe, w ogóle nie musiało do nich dojść. Trzeba jednak powiedzieć też o dobrych stronach Fury'ego. Jab był naprawdę, naprawdę ostry, wejścia Cały czas, podobnie jak w drugiej walce, konsekwentne, ostre, stanowcze. Nie zgodzę się tutaj tak do końca z opinią, że Deontay Wilder mm, był niebezpieczny do końca. Wydaje mi się, że to, to stopniowo spadało i tak naprawdę od czwartej, piątej rundy mieliśmy już wyraźny zjazd, jeśli chodzi o um, ostrość ciosów Wildera, e, ich, ich szybkość, częstotliwość. No to spadało gwałtownie. Podsumowując, e, no walka świetna, kandydat do walki roku na pewno, e, sporo zapasów, mnóstwo emocji, najlepsza walka z całej trylogii w moim odczuciu. Uznaję tutaj oczywiście zdanie tych, którzy uważają, którzy są w pewnym, pewnym sensie zdegustowani od strony technicznej. Natomiast no, ja patrzę, patrzę jednak, patrząc jednak na całość, e, mam, mam, mam bardzo dobre odczucia i myślę, że mam nadzieję, że większość z Was również. Fury, Fury był, przystąpił do walki według mnie słabo zmotywowany, w nie najlepszej formie. Wilder, e, Wilder pokazał jaja i ogromne serce, serce do walki. Kilka słów jeszcze o pozostałych. E, Kownacki, Helenius. Jak pisałem na Twitterze, Finn w bardzo dobrej dyspozycji, no tak by mu po prostu odjęło, odjęło lat. Znacznie lepiej przygotował się taktycznie i znacznie lepiej odrobił lekcje, natomiast no, ze smutkiem muszę stwierdzić, że według mnie Kownacki i jego trener Trimble e, lekcji nie odrobili, a przynajmniej nie w takim stopniu, w jakim wypadałoby, by, by tę walkę po prostu wygrać. Były próby, był, była, no była zmiana podejścia, no ale Helenius miał Adasia bardzo dobrze rozczytanego i po prostu e, po, e, po kontuzji oka można powiedzieć, że e, było już e, po walce dla Adama. Sanchez, Ajagba zgodnie z przewidywaniami, nawet bym powiedział, że Sanchez lekko powyżej oczekiwań, tym razem się nie zawieszał. Było skupienie, była inteligentna walka z dystansu, dokładnie w stylu Ediego Reynoso. No mnie to przypominało właśnie takie, takie typowe starcie mniejszego e, z większym, jakie widzieliśmy w walce Oscara Valdesa z Mikelem Bercheltem. Doskoki, zrywność, dynamika i pilnowanie defensywy. Anderson świetny, myślałem, że Tierioszkin, właśnie Tierioszkin, tak, tak się powinno prawidłowo e, czytać, to przyznaję całkowicie, oczywiście tak jest, Tierioszkin. E, Tierioszkin wykaże się większą twardością, tak myślałem, że, że będzie miał też trochę więcej charakteru, e, że da mu jakieś rundy, no ale trzeba przyznać, że, że Jared to cały czas jest e, blue chip prospect tak zwany, po prostu kapitalnie, kapitalnie przejął inicjatywę, inicjatywę już, już nie, nie zdarzało mu się wcześniej to, to robić zbyt wolno, tym razem agresja od początku i błyskawiczne skończenie walki. Jeśli chodzi o nowy ranking wagi ciężkiej, wstrzymam się z tym do, do czasu walki, do czasu walk pod koniec roku. Będzie, będzie Bardzo ciekawa dla mnie walka Dilliana Whyte'a z Otto Wallinem. Być może coś jednak wyjdzie z zapowiedzi o walkach Joyce'a i Ortiza. Być może zmierzą się właśnie ze sobą. No oczywiście jest jeszcze Chisora, Parker i wtedy wydaje mi się będzie najlepszy moment na ostateczne podsumowania. Bardzo Wam dziękuję. pięć minut o boksie. Marek Cudek, boxing kropka p l. Trzymajcie się, cześć.